Wyobraź sobie, że jesteś zainteresowany kimś, kto już jest w związku małżeńskim. Oznacza to, że zaczynasz odczuwać coś do osoby, która ma już partnera. Czasami, kiedy tak się dzieje, możesz czuć bardzo intensywne emocje, takie jak motyle w brzuchu lub przyjemne zdenerwowanie, gdy jesteś blisko tej osoby. Ale skąd możesz wiedzieć, czy ona też jest tobą zainteresowana? To trochę jak układanie emocjonalnych puzli. Czasami ta osoba może okazywać ci dużo czułości i uwagi, sprawiając, że czujesz się dla niej ważny i wyjątkowy. Może chcieć być blisko ciebie, dużo rozmawiać lub robić małe gesty, które pokazują, że lubi twoje towarzystwo. Jednak będąc w związku małżeńskim, może czuć się rozdarta. Może odczuwać niepokój lub nawet poczucie winy za to, że ma te uczucia wobec ciebie, ponieważ ma zobowiązanie wobec innej osoby. To może sprawić, że będziesz się czuł zdezorientowany co do jej prawdziwych uczuć. Dlatego ważne jest, aby zwracać uwagę na sygnały, które daje. Istnieją rzeczy, które może robić fizycznie lub psychologicznie, co wskazuje na to, że rozwija wobec ciebie uczucia. Te sygnały mogą pomóc ci zrozumieć, czy zaczyna się w tobie zakochiwać. Poznajmy więc psychologiczne i fizyczne oznaki, które mogą wskazywać na to, że żonata kobieta zaczyna cię lubić. Sygnał pierwszy. Czy zauważyłeś, że za każdym razem, gdy wychodzicie razem, jesteście tylko wy dwoje, bez nikogo innego? To jakbyście mieli specjalny klub tylko dla was dwojga. Ona nigdy nie chce, żeby inne osoby dołączały do was. Dzieje się tak dlatego, że gdy ktoś naprawdę lubi inną osobę, chce spędzać z nią jak najwięcej czasu bez przerw. To jak z ulubioną zabawką, z którą chcesz bawić się tylko ty. To sposób na maksymalne wykorzystanie wspólnego czasu. Wiesz co? Czasami może nawet bać się, że inni odkryją wasz związek, jakby to był sekret. Dlatego gdy sugerujesz, by zabrać ze sobą przyjaciół, nie jest zbyt entuzjastycznie nastawiona do tego pomysłu. Woli planować rzeczy tylko z tobą. To pokazuje, że naprawdę lubi być blisko ciebie i chce, żebyście bawili się razem w wyjątkowy sposób, tylko wy dwoje. Sygnał drugi. Czy zauważyłeś, że gdy ktoś narzeka na coś, czego nie lubi, to jakbyś mówił, że nie chcesz jeść brokułów i ciągle powtarzał, jakie są niedobre. Niektóre żonate kobiety zachowują się tak, gdy zaczynają lubić kogoś innego. Mogą narzekać na męża, mówiąc, że nie jest dobry i że nie chcą już z nim być. To może być sposób na pokazanie, że są otwarte na coś nowego. Czasami mogą nawet porównywać cię do męża, mówiąc, jak bardzo jesteś przystojny i masz cechy, których ich mąż nie ma. To pokazuje, że zaczynają cię naprawdę lubić i mogą chcieć czegoś więcej niż tylko przyjaźni. Sygnał trzeci. Czy rozmawiałeś kiedyś z kimś i nagle ta osoba zamilkła? Może to być dziwne, prawda? Czasami tak się dzieje, gdy wspominasz o czymś, co może ją zasmucić lub zirytować. To jakby coś przetwarzała w swoim umyśle.
To również może się zdarzyć u niektórych kobiet, gdy zaczynają lubić kogoś. Na przykład, jeśli wspomnisz, że rozmawiasz z inną dziewczyną, może nagle zamilknąć. Dzieje się tak, ponieważ może czuć się niepewnie i bać się, że straci cię na rzecz innej osoby. Nawet jeśli nic nie mówi, może czuć się smutna lub zazdrosna wewnętrznie. Gdy żonata kobieta tak reaguje, może to być oznaką, że zaczyna cię naprawdę lubić i nie chce cię stracić. Sygnał czwarty. Czy miałeś kiedyś dziwne uczucie, że wszystko wokół ciebie jest związane z osobą, którą bardzo lubisz? To jakby każda mała rzecz przypominała ci o niej. Na przykład, gdy tęsknisz za przyjacielem i nawet najprostsze rzeczy, takie jak piosenka, którą lubicie słuchać razem lub miejsce, gdzie często chodzicie, sprawiają, że myślisz o nim cały czas. To prawie magiczne, prawda? Cóż, niektóre kobiety czują się tak, gdy zaczynają lubić kogoś. Jeśli ona zawsze mówi, że coś lub ktoś przypomina jej o tobie, to znaczy, że ciągle o tobie myśli. Nawet jeśli ma już męża i rodzinę, nadal dużo myśli o tobie. To pokazuje, że rozwija wobec ciebie silne uczucia. W końcu, dlaczego miałaby tak dużo o tobie myśleć, gdyby nie było między wami czegoś wyjątkowego? Sygnał piąty. Rumienienie się. Czy zauważyłeś, że ktoś nagle czerwienieje na twarzy? To jakby mnóstwo motyli latało w jej brzuchu. Dzieje się tak, ponieważ ludzki organizm czasami reaguje dziwnie na bardzo silne emocje, takie jak miłość. Więc jeśli zauważysz, że żonata kobieta czerwieni się za każdym razem, gdy cię widzi, zwłaszcza gdy patrzysz na nią w specjalny sposób, może to być oznaką, że bardzo cię lubi. To jakby jej twarz zdradzała sekret, nawet jeśli ona nie chce. To jakby próbowała coś ukryć, ale jej twarz mówi wszystko. To zaczerwienienie może być jeszcze bardziej intensywne, jeśli ukrywa swoje uczucia, ponieważ może czuć się winna za to, że cię lubi, będąc mężatką. Czasami może nawet unikać patrzenia bezpośrednio na ciebie, żeby ukryć to zaczerwienienie. Ale mimo to, to jakby jej twarz zdradzała, co czuje w środku. To pokazuje, jak bardzo jest zaangażowana emocjonalnie i jak jesteś dla niej ważny, nawet jeśli nie może tego otwarcie wyrazić. To naturalna i mimowolna reakcja, która ujawnia, jak bardzo może się w tobie zakochiwać. Sygnał szósty. Czy kiedykolwiek chciałeś czegoś bardzo, ale nie mogłeś tego bezpośrednio poprosić rodziców? To jakbyś bardzo chciał nową zabawkę, ale nie mógł po prostu powiedzieć i chcę. To trochę skomplikowane, prawda? Podobnie zachowuje się żonata kobieta, gdy zaczyna bardzo lubić kogoś, kto nie jest jej mężem. Nie może po prostu powiedzieć wszystkim, że cię lubi, bo to byłoby dziwne, prawda? Więc używa pośrednich gestów, jakby to były sekrety, aby pokazać, że jesteś dla niej ważny. To jakby zostawiała wskazówki, zarówno dla ciebie, jak i dla innych, że jesteś dla niej ważny.
Na przykład, może zawsze chcieć wiedzieć, gdzie jesteś, zgadzać się ze wszystkim, co mówisz, lub nawet mówić, że chciałaby, żebyś był jej mężem. Te gesty to sposób na oznaczenie terytorium, pokazując, że jesteś jej, nawet jeśli nie może tego otwarcie wyrazić. To sposób na pokazanie, że jest w tobie zakochana i czuje, że jesteś jej. Sygnał siódmy. Czy zauważyłeś, że ktoś kłamie, żeby ukryć coś ważnego? To jakby mówić rodzicom, że jest się z przyjaciółmi, ale tak naprawdę robi się coś, czego nie powinno się robić. To dzieje się również u niektórych żonatych kobiet, gdy zaczynają bardzo lubić kogoś, kto nie jest ich mężem. Kłamie mężowi, mówiąc, że jest z przyjaciółkami, podczas gdy tak naprawdę jest z tobą. Trzyma wasz związek w tajemnicy, unikając spotkań z mężem i wymyślając przypadkowe wymówki dla niego. To pokazuje, że działa ostrożnie, aby uniknąć odkrycia. Boi się, że mąż odkryje jej uczucia do ciebie i że zdradza jego zaufanie. Gdyby uważała cię tylko za przyjaciela, mogłaby otwarcie o tobie mówić mężowi i nie musiałaby kłamać o wychodzeniu z tobą. Ale jeśli ciągle kłamie, to znak, że dzieje się coś głębszego. Te kłamstwa wskazują, że może być naprawdę w tobie zakochana i robi wszystko, aby chronić swoje uczucia. To skomplikowana sytuacja, w której próbuje balansować między swoimi uczuciami do ciebie a zobowiązaniem wobec męża. Sygnał ósmy. Czy zauważyłeś, że ktoś robi wszystko, żeby cię uszczęśliwić? To jakby ktoś zawsze był gotowy ci pomóc, tworzył okazję, żeby cię zobaczyć, nawet jeśli to powoduje problemy z mężem, i starał się, żeby wasze chwile były jeszcze bardziej wyjątkowe. Jeśli także unika robienia czegoś, czego nie lubisz, tylko po to, żeby ci się przypodobać, brzmi znajomo. Te zachowania to silny sygnał, że rozwija wobec ciebie głębsze uczucia. Kiedy dobrze znamy kogoś, nie tylko wiemy, co ta osoba lubi, ale także uczymy się, czego nie lubi. Dlatego jeśli żonata kobieta tak bardzo stara się cię uszczęśliwić, to wyraźny znak, że zaczyna się w tobie zakochiwać. To poświęcenie, aby cię uszczęśliwić, pokazuje, jak bardzo jesteś dla niej ważny i jak chce dbać o twoje dobro. To sposób na wyrażenie swoich uczuć w sposób troskliwy i uważny, nawet jeśli to wiąże się z wyzwaniami lub komplikowaniem jej własnej sytuacji. Sygnał dziewiąty. Czy zauważyłeś, że ktoś dzwoni do ciebie lub wysyła wiadomości późno w nocy? To jakby chciała rozmawiać z tobą w środku nocy. To może być znak, że jest tobą zainteresowana. Czasami może ukrywać ten kontakt, czekając aż mąż zaśnie i nie będzie nikogo w pobliżu, żeby móc rozmawiać z tobą w bardziej intymny i romantyczny sposób. Te późnonocne wiadomości mogą wskazywać, że myśli o tobie, nawet gdy wszyscy śpią, co pokazuje, że jesteś dla niej ważny. Wybiera ten moment, aby nawiązać z tobą kontakt, ponieważ chce mieć z tobą specjalne chwile, z dala od oczu innych osób. Ta komunikacja poza normalnymi godzinami może ujawniać rosnące pragnienie, aby być bliżej ciebie emocjonalnie.
To sposób, w jaki wyraża swoje uczucia w dyskretny, ale znaczący sposób. Sygnał 10. Czy zauważyłeś, że kobieta nie przerywa ci, gdy wchodzisz w rozmowy lub akty romantyczne i flirtowanie?
Normalnie, gdy ktoś widzi się tylko jako przyjaciela lub nie jest zainteresowany romantycznie, ma tendencję do przerwania tych prób.
Dzieje się to podświadomie, ponieważ kobiety zwykle mają subtelną linię między przyjaźnią a romansem, zwłaszcza gdy są zamężne. Jeśli żonata kobieta nie przerywa ci rozmów romantycznych i flirtów, to może wskazywać, że jest naprawdę tobą zainteresowana. Nie przerywa tych momentów, ponieważ w pewnym sensie jest otwarta na twoje zaloty i uczucia. A jeśli czerwieni się, gdy z nią flirtujesz, to może być jeszcze jeden sygnał, że rozwija wobec ciebie uczucia, pokazując, że jest emocjonalnie zaangażowana. Ważne jest, aby zauważać te sygnały z wrażliwością, zwłaszcza że dotyczy to sytuacji małżeńskiej. Szanując jej uczucia i sytuację rodzinną, jest kluczowe. Powinniśmy zawsze działać z szacunkiem i empatią, pamiętając, że jest w to zaangażowana inna osoba, jej mąż. Rozumiejąc te sygnały, możemy nawigować z ostrożnością i odpowiedzialnością, dążąc do budowania zdrowych i szanujących relacji dla wszystkich zaangażowanych. Więc po zbadaniu tych sygnałów, jak żonata kobieta może okazywać swoje zainteresowanie, ważne jest, aby zwracać uwagę na te znaki. Gdy ktoś jest w związku, zwłaszcza małżeńskim, pojawiają się delikatne uczucia i głębokie zobowiązania. Jeśli zauważasz te sygnały u kogoś, kto jest już w związku małżeńskim, pamiętaj, że kluczowe jest działanie z szacunkiem i empatią. Zrozumienie psychologicznych i fizycznych sygnałów może być jak rozwiązywanie emocjonalnych puzli. Ważne jest, aby być świadomym zaangażowanych emocji obu stron i szanować istniejące zobowiązania. Jeśli podobały Ci się te wskazówki i uznałeś je za przydatne, nie zapomnij zasubskrybować kanału, aby otrzymywać więcej treści tego rodzaju. Zostaw lajka, jeśli ten film był dla Ciebie przydatny. Pamiętaj, aby zawsze dbać o ludzi wokół Ciebie z wrażliwością i zrozumieniem. Do zobaczenia następnym razem i dziękuję za oglądanie.